Starostwo Powiatowe co roku uzgadnia z aptekami godziny pracy. Uchwała, którą podjęto, umożliwi zakup leków o każdej porze dnia.
Dyżur taki rozpoczyna się w poniedziałek danego tygodnia o godzinie 8, kończy się tydzień później, również w poniedziałek, również o godzinie 8.
W niedzielę i święta klienci będą obsługiwani w aptece dyżurującej.
Dzięki temu mieszkańcy naszego powiatu mają zapewniony 24-godzinny dostęp do aptek, natomiast jeżeli chodzi o aptekarzy, wydaje się, że nie jest to duże obciążenie, dlatego że biorąc pod uwagę liczbę aptek, a jest ich 23, dyżur taki przypada średnio 2, góra 3 razy do roku. Pragnę tutaj również dodać, że powiat nie ma tu żadnych prawnych ani finansowych możliwości, aby dofinansowywać działalność takiego dyżuru. Dyżur taki w całości musi być pokrywany przez aptekarzy.
Informacje na temat apteki aktualnie dyżurującej znajdują się w witrynach wszystkich aptek, a także na stronie internetowej Starostwa Powiatowego w Kraśniku w kategorii zdrowie.